Yo, byku, zanim przejdę do tematu, zgadnij, co może być za mną. Jestem w dosyć dziwnym miejscu, jestem w bliźniaku, który wynająłem po to, żeby ponagrywać sobie tutaj troszkę. Jest bardzo dziwny, ponieważ tutaj jest telewizor i on jest tak <laughs> schowany pod schodami. Bardzo dziwna sprawa. W tym filmiku porozmawiamy sobie o produktach Chase Out, o wszystkim, co jest aktualnie na rynku. Kurczę, zebrała się już niemała rodzinka, także ach, jestem mega podjarany, ponieważ no, półtorej roku czekaliśmy już na kolejną premierę. No to jest kupa czasu, to jest naprawdę kupa czasu, ale mam nadzieję, że jak przetestujecie te produkty, to po prostu zrozumiecie, że, że naprawdę warto było. W Chase Out zależy mi na tym, żeby ambitnie podchodzić do tych produktów. Tak samo jak do życia. Tworzymy bardzo unikalne pomysły i kierunki. Ja po prostu chcę wrzucać na rynek coś, co będzie unikalne. Zależy mi na tym, żeby wyjść jak najbardziej na rynek zagraniczny. Takie są moje plany na markę i tworzę produkty, które będą po prostu zajebiście wyglądały. Jak na przykład Chaos. Po to, żeby ktoś kupił nie ze względu na to, że ja to wrzuciłem, tylko po prostu, że jest to mega mocny design i zawodnik, którego nie było jeszcze na świecie. Także będziemy trochę rozmawiali o tych nowych produktach. Jak coś, jestem mega podjarany. Mam nadzieję, że Ty też. Zacznijmy od Mess Spraya. Podejrzewam, że część z Was będzie dosyć sceptycznie nastawiona, że to jest sól morska. Wiadomo, jakie są realia z solą morską. Sam przetestowałem tych soli ponad czterdzieści i ostatnie, co chciałem, to wrzucać sól morską. Powodów jest tak właściwie sporo. Pierwszy główny jest taki, że wiele soli morskich, które są jakieś takie barberskie, które latają po siedem dych, osiem, powyżej stówki, są tak bardzo średnie, że nie widać różnicy między solą z drogerii. I zabawa w tym rynku, że jest pełno soli, to, to nie jest nic, z czym ja się chcę bawić. Dlatego stworzyliśmy Mess Spraya. To nie jest sól morska, to jest coś więcej. I to nie jest taki pusty slogan marketingowy, tylko czysta prawda. Ponieważ nie mamy tutaj wody. Jesteśmy tutaj w pełni na bazie wody z aloesu, soku z aloesu. Dodatkowo w większości sól morskich masz sól morską w składzie i to tyle. U nas masz jeszcze sól Epsom, sól z Morza Martwego, a także cukier. I cukier to jest główna rzecz, z którą powinien Ci się kojarzyć Mess Spray. Jak zapewne kojarzysz, to kiedyś nasi dziadkowie układali wody, włosy na cukrze i okazało się, że to ma sens. Cukier nie skleja włosów. Mogłoby się tak kojarzyć, że te włosy będą jakieś nieprzyjemne, ale cukier ma też działanie nawilżające, teksturyzujące i utrwalające. Także Mess Spray bardzo ciekawie działa. Nie znam produktu, który mógłby tak zadziałać. Właśnie o to chodzi u mnie, kiedy tworzę produkty, żeby tworzyć coś nietypowego. Także mamy tutaj aż cztery składniki teksturyzujące. No i to wszystko jest na bazie soku z aloesu. Dodatkowo mamy ciemny kolor, no bo jaki. I zapach. Zapach jest mega mocny. Jest naprawdę spoko. Jest to produkt, w którym nie ma możliwości, żebyśmy coś lepiej stworzyli. Tutaj jest pełnia potencjału wykorzystana w stu procentach. Dodatkowo design jest też super, moja narzeczona go tworzyła. Jestem bardzo dumny z tego, jak ten produkt wyszedł.
i jaki świetny efekt będzie dawał na włosach. Ja tutaj mam wersję sto mililitrową, oczywiście jest też dwusetka, ale niestety nie mam jeszcze naklejek na dwusetkę, także <laughs> nie mogę pokazać. Jak coś, jest też większa wersja. Next one jest to Slasher. Jak pewnie widzisz, one trochę różnie wyglądają, a to dlatego, że to jest wersja limitowana, która świeci w ciemności. I kurczę, jestem tak zaskoczony, że to nie jest jakieś gówno, tylko naprawdę bardzo ładnie świeci w ciemności. Także jak w nocy byś wszedł gdzieś do łazienki, to faktycznie to się świeci. Dla stu pierwszych osób mamy taką wersję. Być może kiedyś będą jakieś pakiety jeszcze dodatkowe, zależy jak bardzo się to spodoba. No, także skupmy się na głównym slasherze. Jest to kawał ciekawego produktu, no jak to w Chase Out bywa. Mamy tutaj taką bardzo gładką konsystencję. Produkt jest na bazie wosków, ale to, na czym mi zależało, to żeby po pierwsze nie przetłuszczał włosów, łatwo się zmywał i miał to coś. I tym czymś w przypadku slashera jest jego dodatek krzemionki, czyli podczas rozcierania produktu poczujesz takie drobinki, rozcieraj produkt tak długo, dopóki się one nie rozprowadzą. I właśnie stąd jest ta nazwa slasher. Slasher to jest coś strasznego, ostrego i ten produkt jest ostry podczas używania, ale zaraz się rozprowadza, także na chillku te drobinki nie zostają na włosach, bardzo przemyślanie jest to zrobione. Łatwo go też zmyjesz z włosów czy z dłoni. Polecałbym go przede wszystkim do takich krótkich fryzur, jak na przykład Warrior Hairstyle, gdzie nie chcesz takiego suchego matu, no bo suchy mat jest czymś takim już, zbyt często go widzimy. Często te włosy wyglądają na jakieś spuszone, zniszczone, albo po jakiejś tonie pudru i soli morskiej. No i właśnie slasher tutaj wjeżdża w tym momencie. I co ciekawe, to sam szukałem takiego produktu na rynku i nie znalazłem niczego, co by było w pełni satysfakcjonujące dla mnie, dlatego jest też slasher. Pewnie już przebierasz rączki, żeby usłyszeć co nieco o chaosie. No i to jest V I P, very important pomada. Pasta, tak właściwie. Prace nad chaosem szły jak krew z nosa, niestety. Próbowaliśmy różnych polimerów, czyli tych bajerów, które tworzą włókna. No i zajmowało to naprawdę miesiące, żeby znaleźć kogoś odpowiedniego. Później jeszcze wysyłki do testerów. Za pierwszym razem testerzy mówią nie, to jeszcze nie to. Za drugim razem nie, to też jeszcze nie to. I dopiero za trzecim razem udało nam się stworzyć coś fenomenalnego, co wkrótce będziesz mógł wrzucić na swoje śliczne włoski. Tutaj mamy dwie wersje. Ta jest pryzmatyczna, tak to się nazywa, tak się fajnie mieni ten produkt. No a tutaj jest oczywiście klasyczna. Ta będzie dla pierwszych stu osób, które zamówią produkt. Sporo o chaosie mówię też w filmiku, w którym pokazuję, jak go używać. Akurat dzisiaj mam go na włosach pre i post. I on jest no, bardzo chaotyczny. On ma taką konsystencję trochę gumową, także jak coś nie wystraszcie, to jest zamierzony efekt. No i cała bajera w nim polega na tym, żeby tworzyć włókna. One tak fajnie spływają i można się bawić i mieć takie włókna, które się rozciągają w naszej dłoni. No naprawdę, to jest klasa. Tych włókien nie ma za dużo. Staraliśmy się to stworzyć tak, żeby to nie było takie kiczowate, żeby to nie było puste, jak takie jakieś tureckie pasty, że sobie ktoś klaszcze nad włosami. Nie o to chodzi. To, to nie chodziło o przerost formy nad treścią.
Ponieważ kiedy rozprowadzisz ten produkt nawet przez chwilę, to tych włókien już nie ma. Także łatwo jest go, łatwo jest nawet nie zauważyć tych włókien, ponieważ zaraz po rozprowadzeniu ich po prostu nie ma. Chaos daje dosyć mocny chwyt, naprawdę sensownie potrafi utrwalić fryzurę. Jest mocniejszy niż Underground, którego możesz kojarzyć. Nie skleja jakoś bardzo włosów, wszystko zależy oczywiście ile dasz. Wiadomo, jak to jest z mocnymi chwytami, one już mają trochę większą tendencję do sklejania włosów. Taki urok tych produktów. Chaos zadziała oczywiście jako pre-styler i post-styler, a ze względu na dodatek tej soli morskiej naprawdę tworzy super teksturę. Do tego jest ogromna radość z używania tego produktu przez te włókna. Ja się świetnie przy tym bawię, zapach też jest petarda, cały design jest kozacki, także jest to ultra dopracowany produkt, który był tak trudny do stworzenia, że naprawdę byliśmy blisko porzucenia tego projektu. No bo jak wiesz, kolejna wersja nie wychodzi, nie wychodzi, nie wychodzi. Ja tych paczek dostałem dziesiątki. Jestem w stanie powiedzieć, że dziesiątki. I często coś nie wychodziło, no to już się zastanawiasz, czy po prostu nie porzucić tego produktu, dlatego super, że w końcu można go oddać w wasze dłonie, ręce. Się przejęzyczyłem. A do jakich fryzur sprawdzi się nasz szkole... Do jakich fryzur sprawdzi się nasz... Do jakich fryzur sprawdzi się nasz... Do jakich fryzur sprawdzi się Chaos? Chyba nawet nie muszę tłumaczyć, już pewnie przywykłeś, że tworzymy produkty pod messy fryzury. No i ze względu na tę sól morską, no to to jest stricte szyte na miarę pod messy fryzury, ale przede wszystkim polecałbym go do trochę krótszych włosów, ponieważ w jakimś takim dłuższym middle parcie na przykład, to być może nie będzie on tak przyjemny do używania jak Underground chociażby, no ale wciąż wiadomo, zawsze możesz korzystać, wciąż jest to dobra opcja, jeśli zależy Ci na utrwaleniu, dodaniu tekstury i radości z używania. Następne produkty mamy tutaj Necro i Undergrounda. Te produkty już pewnie kojarzysz, ponieważ są już na rynku jakiś czas. Necro miał być taką ulepszoną solą morską, ponieważ mamy tutaj glinkę, mamy tutaj sól morską i sól Epsom, a także węgiel drzewny. Jest to produkt, który jest takim typowym właśnie moim podejściem w Chase Out, ponieważ jest to coś, czego nie znajdziesz na całym świecie. Jest tutaj bardzo nietypowe podejście. Wiele, wiele osób się zachwyca po prostu Necro, bo jak tak przetestujesz już wiele prestylerów, to zauważasz, że wszystkie są dosyć podobne. No i w Necro tego nie ma. Także on się sprawdzi, tak jak wszystkie produkty Chase Out, do messy fryzur. Mamy na sam koniec Undergrounda i Underground jest to glinka, o której lubię mówić, że jak masz dwie lewe ręce do układania, to i tak ułożysz dla niej sensowną fryzurę, ponieważ nie poskleja włosów, łatwo wchodzi we włosy, nie obciąża ich, także bardzo sensowny produkt, jak zresztą wszystkie chyba, nie? Zadziała jako pre-styler i jako post-styler. Ze wszystkich post-stylerów, które tutaj mamy, czyli Slashera, Chaosu i Undergrounda, to Underground jest właśnie najlżejszy. Możesz go używać do krótszych fryzur, gdzie zależy Ci na luzie, ale przede wszystkim sprawdzi się dobrze do dłuższych fryzur. Do tych krótszych na przykład Chaos będzie lepszy, jeśli potrzebujesz większego utrwalenia. Kończąc już ten filmik, mamy też oczywiście plakaty, ogarnąłem plakaty. One głównie będą do jakichś barbershopów, ale jeśli masz ochotę, no to hej, czemu nie?
Mamy też kubki. Kubki są naprawdę bardzo spoko, ponieważ nie schodzi ta warstwa, jak się myje. One, ja już mam je kilka miesięcy, bo testowałem już je jakiś czas temu i super się trzymają. Nie widać, żeby coś się tam w nich zmieniało. Dodatkowo coś, co jest super, to że ci spadnie i się nie rozbije. Także piękna sprawa. Mamy też tam motywujący cytat, no bo czemu by nie. W zmywarce, jeśli używasz, to możliwe, że to się trochę tak zmyje, zejdzie, dlatego raczej rekomenduję mycie ręczne. Oczywiście mamy też wlepki, jak mogłoby nie być wlepek, także do każdego zamówienia będą wlepki. Fajne mamy te wlepy, sporo nad nimi siedziałem, żeby były jak najciekawsze, także, także szukaj już miejsca, gdzie nakleisz wlepy. Dziękuję bardzo za to, że obejrzałeś w ogóle ten filmik, że jesteś fanem Chase Out, że kupujesz te itemki. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w Twoim życiu i tak jak to powiedziałem w jednym filmiku, jeśli będziesz później oglądał o chaosie, że te produkty są bardzo ambitne. I zachęcam do tego, żebyś też poczuł ambicje sam w sobie, kiedy używasz tych produktów. Niech dodadzą Ci plus dziesięć na siłce. A, co mi tam? Plus dwadzieścia. Niech zachęcają Cię po prostu do pokonywania przeszkód w Twoim życiu, ponieważ nie są to łatwe produkty, nie poszliśmy łatwą drogą, tylko trudniejszą drogą. I właśnie do tego też zachęcam, żebyś szedł trudniejszymi drogami i mam nadzieję, że w tych produktach odnajdziesz trochę takiej motywacji, mimo że to są tylko gumy do włosów i nie chcę mówić, że to jest coś, co Ci czegoś doda, ale po prostu niech pojawi się twoja, w Twojej głowie refleksja, kiedy będziesz ich używał, że może fajnie jest jakoś mocniej działać, nie? No bo o to biega. Ja jako twórca Chase Out mam plan w przyszłym roku, żeby mocno, naprawdę mocno wejść na rynek zagraniczny, e, poszerzyć też tutaj działalność w Polsce o barbershopy, także u mnie się sporo będzie działo. Na pewno będą też kolejne produkty, ale to na razie mamy czym się zachwycać. Chaos, Slasher i Mess Spray, mega mocna trójka. No cóż, to by było na tyle. Raz jeszcze dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Jezus, ten telewizor jest taki dziwny, nie? Te schody, Jezus, też są okropne, te belki się tak chwieją. No cóż, już teraz wiem przynajmniej, że w Bliźniaku nie chcę mieszkać, nie? Trzymaj się, byku, wszystkiego dobrego.